Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Chicago 1930. Musimy się wrócić względem tej mapy, azymutu tego, który sobie obraliśmy na główną siedzibę mafii. I musimy uwolnić zakładników z dworca. No nie pozostaje nam nic innego, nie ma żadnej innej drogi do głównej siedziby mafii. Musimy się wrócić.
Podczas akcji na dworcu kolejowym zatrzymaliśmy grupę gangsterów. Niestety skompromitowaliśmy się. Bandytom udało się wziąć zakładników. Proszę cię, żebyś tym razem opanował swój temperament nasz i załatwił to bez krwawej jatki.
Okej, czyli robimy to po cichu. Pacyfistycznie. Zapraszam do oglądania. Musisz znaleźć porywaczy. Mam nadzieję, że inni są niedaleko i będziemy mogli połączyć siły. Niby... Aha, dobra, po cichaczu. Niby mam to rozwinąć... O. Niby mam to ogarnąć bez krwawej jatki, ale jak widzicie, każdy dostał u mnie broń. Tego typa to ja w ogóle nie znam. A, jest tutaj na górze. Nie gadajcie, że się rozdzielili. Okej. Muszę sobie zapisać w ogóle. I to jest tak. Oczyść poczekalnię, oczyść biuro naczelnika, oczyść pomieszczenia poczty i oczyść pociąg. Jeżeli chodzi o oczyść pociąg, to podejrzewam, że to tutaj. Bo tylko tutaj można wejść do pociągu. Weź to. Już widzę, że jest tutaj typek. Dobra, dobra, dobra. Spróbuję go od tyłu zajść. I go aresztować. No bez krwawej jatki. Spróbujemy to bez krwawej jatki. No chcą tego bez krwawej...
Tam! Wracaj, kanalarzu!
Aż uderzyłem zegarkiem w...
O tak, to pewne. Au!
Ajajajajaj, ajajajajaj, dobra. Oni są tutaj. Dobra, spróbuję go zajść. Nie chcę w nich szczeloć.
Tutaj! Tam! Śmierć!
Dobra, no to chyba się nie obejdzie bez szczelando. Akurat tak się składa, że... Gdzie jest mój snajper? Dobrze, że jest tutaj. Okej, mam tutaj snajpera. Dobra, wstań sobie. Okej. Okej. Da się tu przejść dookoła? Chciałem tego załatwić.
Tędy! O!
Okej. Dobra. Jakoś to idzie. Powolutku, po cichutku. Wszystkich będę tutaj transportował. Weź ty wstań, rób siebie nie wiadomo kogo. Idź po niego. Mhm. Teraz nie wiem, czy tego pierdzielność, bo to jest wejście, ale ja sobie zapiszę. Nie.
Ani śladu.
Ty szczurze.
Mhm.
Ty szczurze. Umarlaki nie chodzą.
Ale wrócą.
Bez krwawej...
O tak, to pewne.
Pomocy!
Tutaj.
Ale wrócą.
Ty szczurze.
Ej, ej, ej. Dobra. Dobra, nie widzieli. Okej. Trzeba to tutaj tałatajstwo porobić.
A few inches later.
Bez krwawej jatki. Tu jest jeden, drugi. Zaraz, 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 zaraz.
Pomocy!
Tam są.
Niedobrze, co?
Ja nie wierzę, nie?
Tutaj!
Jest. Jest bezkrwawo. Jest bezkrwawo, jest bezkrwawo, dobrze.
Masz prawo zachować milczenie.
Jest bezkrwawo, dobra, zabierz to w cholerę. Dawaj tego cholernika tutaj. Oj, to nie będzie krótka misja. Oj, to nie będzie krótka misja. Ja to już nagrywam 20 minut. Lol. Dobra, będę ucinał.
Dobra, i tych też trzeba wyciągnąć z tego ciuchciaja. No bierz go. Nie mam czasu na pierdolamentu, dobra. Każdy ma tutaj przeładowaną broń. Dobra, i dawaj tego jeszcze. Dobra. Dobra. Shotgunów to jest opór. Dobra, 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 dobra. Wszystko chowamy, idziemy dalej. Co to jest? Oczyść pociąg. Oczyść pomieszczenia poczty, dobra. Dobra, wy to sobie tutaj stójcie. Dobra, nikogo nie ma. Nikogo ani nic. Tu stoi ziomek. Dobra. Tu stoi ziomek. Jeszcze tylko jedną rzecz sprawdzę. Czy ja w ogóle podniosłem? Tutaj w ciuchci był... Chyba mieczyk się kręcił czy coś. Kastet jest. No mówiłem, że coś się kręciło. Dobra. Mhm. No co, trochę poszczelamy tym Thompsonem, no. Nie, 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 dawaj go.
Lepiej stąd spadać.
Dziękuję. Ja nie mam zamiaru się tutaj patyczkować. Jesteście terrorystami, z terrorystami się nie negocjuje. Miałeś tylko nóż. Sorry, ziomek. Na górę. Do pomieszczeń poczty potrzebuję klucza. Tutaj nikogo nie ma. Okej, tutaj też trzeba będzie coś obmyślić, ale okej. Tak się tędy nie da, to podejdziemy sobie tędyk. Szuszu.
Nie podobasz mi się.
No to chodź. No tak, żeby nie słyszeli, no.
Nie podobasz mi się.
No i co? No i co?
Kto tam?
Do widzenia. Dobra, trzeba się uleczyć, bo ten też ma te apteczki. Nie, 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 to nie ty chyba. No, o, już bym poszedł, nie? No to mi się poszedł uleczyć, no trudno. No to trudno, dobrze, no to trudno, no będzie mało żyćka. Gdzie było zapisane? Tutaj.
Kto tam? Gin!
Tam ci słyszeli.
Jeśli chcesz kogoś zabić, zrób to porządnie.
O, no to fajnie, zapisałem.
Jeśli chcesz kogoś zabić, zrób to. Jeśli chcesz kogoś zabić, zrób to porządnie.
Nie podobasz mi się.
Jeśli chcesz kogoś zabić, zrób to porządnie. Jeśli chcesz kogoś zabić, zrób. Jeśli chcesz kogoś zabić, jeśli chcesz kogoś zabić, zrób to porządnie.
Nigdzie się.
Dawaj, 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 bo zaraz przegramy.
Ludziska powinni wynosić śmieci.
A?
Nigdzie się nie ruszam.
Kim jesteś? Ty śmierdzielu!
Pomocy!
Dobra. To było jak najbardziej bezkrwawo. Trudno. Najważniejsze, że tutaj nic się nie stało większego. W sensie, że nie przegraliśmy misji, to nieważne. Ja tutaj punktów nie zbieram. Nikt tutaj chyba nie mają Thompsona, nie? Trzeba przeładować. 3 strzały zostały. Okej. O, tutaj policjant nie żyje. Dobra, trzeba się uleczyć. Tutaj ty masz apteczki, no to chodź. Jeszcze raz. Okej, full. Dobra. Tu klucz i tu klucz. Tu jest otwarte. Co tu jeszcze zostało? Pomieszczenia poczty i biuro naczelnika. To biuro naczelnika jest na południu.
Co to? Po co się złości? Powinien być w
Gdzie on jest?
Nie mogę.
pobliżu.
Tędy!
Gdzie on jest? Co to?
Powinien być Nie znam cię.
Wstawaj, nie robi mnie!
A to co?
Trafiliśmy na całej linii.
Kto to zrobił? Co to?
Co za bajzel.
Dobry.
Powinien być w pobliżu.
Dobra, zapisuję, trudno.
Co za bajzel. Gdzie on jest?
Co tu się stało?
Powinien być w pobliżu.
Nie ma nic. Dobra.
Tędy!
O nie!
Tu może w kiblu ktoś jeszcze jest.
Powinien być w pobliżu. Tędy!
Gdzie on jest?
Powinien być w pobliżu.
Nie ma nikogo.
Co tu się stało?
Co tu się stało? Tędy!
Nie, nie ma nikogo, dobra.
O nie!
Co za bajzel. Gdzie on jest?
Powinien być w pobliżu.
Tędy!
No i co? A kto ma klucz?
Gdzie on jest?
Powinien być w pobliżu.
Dobra.
Może ten w wejściu miał klucz. No nie wiem, tutaj trzeba klucz znaleźć do tych pomieszczeń. No a jak? Dobra. Ile mam? 19 strzałów. No dobra. Nie, nie, nie. To jest klucz
O nie!
Powinien być w pobliżu.
do tego.
Tędy!
Po co mi ten klucz?
Tędy!
Gdzie on jest?
Powinien być w pobliżu.
Okej, no to na co mi ten klucz?
Tędy!
I co?
Gdzie on jest?
Powinien być w pobliżu.
Pewnie będę mógł otworzyć teraz to.
Tędy! Powinien być tędy!
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie.
Powinien być w pobliżu. Tędy!
Tu się nic nie dzieje.
Gdzie on jest?
Tutaj jest zamknięte dalej na klucz.
Powinien być w pobliżu.
Tędy! Gdzie on jest? Powinien być w pobliżu. Tędy!
Dobra, trzeba tych wszystkich przeszukać.
Powinien być w pobliżu. Gdzie on jest?
Nie ma nic.
Powinien być w pobliżu.
Nie ma nic.
Gdzie on jest? Powinien być w pobliżu.
Nie ma nic.
Tędy!
Też nie ma nic.
Gdzie on jest?
Powinien być w pobliżu.
Okej. No trudno. Jakiś klucz podniosłem. No co tu było takiego zamkniętego na klucz?
Gdzie on jest? Tędy!
Gdzie on jest?
Tu i tu jest zamknięte. Nie da się inaczej tędy tutaj wejść. Co tu jeszcze było zamknięte na klucz? Jeszcze kible sprawdzić trzeba. Może ktoś w kiblach jeszcze jest. Tak jak ostatnio. Chloroform. Mhm. Nie ma nikogo. Też czysto. Nikogo. Nikogo. Dobra, następny kibel. Otwarty normalnie. Klucz podniosłem, tylko do czego? Nic. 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 Dobra. Teraz już tylko biuro naczelnika mi zostało. Kto ma klucz do biura naczelnika? Może ty? Nie. Chyba że to jest klucz po prostu do biura naczelnika. Tylko nie wiem, jak tu wejść. No zostało już tylko to biuro naczelnika. No i siema, no i cześć. Właśnie w tym momencie ogarnąłem, o co tu chodzi. Tutaj jeden z tych dwóch na dole miał klucz. Już po prostu naprawdę nie mam siły czasami.
O! On chyba będzie miał klucz, co? Kolejny, no. Nie mam miejsca. Dobra, tych kajdanek to i tak mam opór. W sensie jak się kończy misja, to jest tego opór. Ja nie wierzę, po prostu tyle trzeba... No, 54 minuty nagrań. Aha, fajnie. Tu był jeden ten klucz, żeby sobie kółeczko zrobić. Fajnie.
Kim jesteś? Nie znam cię. To będzie bolało.
Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, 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 nie. Tutaj trzeba to ogarnąć.
Coś tu śmierdzi. Au. Ludziska powinni wynosić śmieci.
Kurdełe, no chciałbym po prostu uratować przynajmniej tego w garniaku.
Coś tu Au. Ludziska powinni wynosić śmieci.
Nie, no ten w garniaku idzie pierwszy na ostrzał. Jeszcze raz.
Kim jesteś? Nie znam cię.
Ja ciebie też.
Au.
Ale zapoznaj się z moją brońką.
Masz tu bilet jedną stronę do Kostnicy.
Dawaj, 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 najpierw tego. No, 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 dobry. Czysta formalność już. A? Dobra.
Edward Nash uwalnia zakładników!
Ja nie wierzę, po prostu to było...
Właśnie dzwonił mer z gratulacjami. Wszyscy wiedzą, że podlizuje się Donowi Falcone, ale tak się złożyło, że wśród zakładników była jego córka. W każdym razie wspaniale się spisałeś. Udało ci się bardzo zręcznie wybrnąć z tej sytuacji.
Bardzo zręcznie, 56 minut i 2 sekundy. To było bardzo naprawdę zręcznie. Nie, nie chcę przeszkolić ludzi. Zbadaj sprawę podejrzanego utonięcia. No, no.